Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj koniec prostowania przyczepy D czterdzieści siedem. Rama została wyprostowana, skrzynia wyprostowana. Jest tak naprawdę przyczepa do odbioru. Słuchajcie, naprawdę kawał, ale to kawał ciężkiej roboty. Eee, tak jak pisaliście, to się nadawało na złom i tam trzeba to było wysłać. Łatanie, łatanie, rzeźba, rzeźba. No masakra. Naprawdę nie wiem, czy więcej takiego czegoś się podejmę, jak ktoś nie będzie chciał nowej ramy, bo to kurczę, kupę godzin trzeba na tym się nasiedzieć, żeby jakoś to wyglądało. Eee, no i tak to, tak to widzicie. Jednak nie ma jak nowy materiał. Docinamy, spawamy i jest z głowy. Mianowicie, co tutaj zrobiłem? Wyprostowałem całą tą ramę, tam musiałem ją delikatnie naciąć, żeby to odprostować. I tak jest tam lekka łódka, bo ona ta przyczepa, tak mówię, miała tyle już tam kurczę jakichś swoich przeżyć. Także e, ile się dało, tyle się zrobiło. E, wstawiłem tutaj blachę szóstkę, gdzie oryginalnie jest piątka rama, albo czwórka nawet. Tu jest szóstka już teraz na, na wstawkach zrobiona. Wstawki mają po dwa metry. Plus w tym punkcie tutaj od tej e, ramy górnej też jest zrobiona wstawka w tym punkcie, gdzie było to zgięte. Tak żeby te wszystkie uszy pasowały. Wszystkie te całe te linie musieliśmy prostować, żeby to w miarę powychodziło, żeby potem burty nie miały kurczę centymetr szpary. Także też było od groma tutaj roboty. Naprawdę wielką rolę tutaj zagrały gazy. Bez gazu tutaj byśmy nic nie zrobili, a jednak z tymi gazami bardzo fajnie to nawet poszło. Choć roboty naprawdę było bardzo dużo. Z drugiej strony to samo. Jest zrobiona tak samo wstawka, też dwumetrowa. Górna metr dziesięć, też blaszka szóstka i na dole i u góry. Wyprostowane, sprawdzone, kiprowane. Także tak przyczepa, można powiedzieć, wróciła do żywych. Tutaj jeszcze delikatny, z racji tego, że przyczepa, już mówię, miała ileś przeżyć, to pod gumy dociąłem klientom takie oto kurcze dystanse z poliamidu. Niech sobie tam dadzą, żeby się popierało na ramię. Albo nie dadzą. Taka tam moja sugestia. No i to byłoby na tyle, kurczę, wyprostowana przyczepa. Jakoś to naprawdę wyszło. Z podłogą też tu się człowiek namęczył, bo niby tak nie, tak groźnie, że to nie wyglądało, jak się zdjęło, ale później ta blacha nie chciała się naddać, kurde, i także od groma roboty. Ale jak sami widzicie, zaczepy, nie zaczepy, wszystko pospawane, te spawiki takie drobne. Tutaj tak, żeby ta przyczepa była porządnie pospawana fabrycznie, to by się nic nie działo, ale te spawy są tak naprawdę no, żałowane. Miejscami to w ogóle się zastanawiam, czy tam, czy tam w ogóle jest spaw, czy to farba miała trzymać.
No i tak to wygląda. No te przyczepy to już tak naprawdę jest przeżytek, nie? To już taka jest, kurczę, jednak. Był na był czas i tak czas minął tych przyczep. Same, same te uszy do kiprowania, że to od razu na kulach nie zrobili. A to ma wszystko później luz. Jak tutaj się zobaczy, jest kawałek luzu z tej strony, dwa centymetry z tej, to jeżeli tu te ucho się przesunie dwa centymetry, to z tyłu kiper ee, kurczę, dosłownie dziesięć centymetrów ma odchyłu. Także to jest takie wszystko, kurde, na tamte czasy może i fajne było, fajnie było, bo fajnie było, bo przyczepy były, ale tak naprawdę dużo, dużo tutaj jest w tych przyczepach do życzenia. Zostało tutaj właśnie tylko założyć burty. No i to wszystko, kurczę. I przyczepa może tam dalej śmigać. Jak mówiłem, no jakieś tam małe gospodarstwo to jeszcze spokojnie obsłuży. Natomiast, kurczę, jeżeli chodzi o jakieś tam większe wożenie i większe ładowności, to te przyczepy się do tego po prostu nie nadają. One są wyliczone na cztery tony. Te cztery tony one w zupełności będą woziły jeszcze dwadzieścia lat. No i to wszystko. Więcej tu już nie ma co ładować. Ja to mam te nadstawki, szóstki, to też niby resory są, kurde, grube, a to to wszystko się płaskie robi. A już jak pisaliście, że wozicie osiem czy dziesięć ton, to naprawdę podziwiam, bo ja bym koło tego nie chciał ani stać, ani tym jeździć. No ale naszego rumpla mamy wyremontowanego. Myślę, że nawet jakoś tak to wyszło wizualnie. No, trzymać to na pewno będzie trzymać, bo to jednak taka, taka wstawka to z tego ceownika zimno giętego robi teraz już profil zamknięty. No teraz jeżeli to by skrzywili, to już faktycznie tylko i wyłącznie kierunek złomu. Dzięki Wam za dotychczasową oglądalność, komentarze, subskrypcje. Zapraszam do dalszej oglądalności. Troszkę będziemy tutaj więcej może wrzucać, jak będzie więcej czasu, jakoś ostatnio do tego samotania. Zaraz ruszamy z nawozami. Także coś tam też na pewno będzie na bieżąco dogrywane. Trzymajcie się, hej!